Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat tego, jakie szprychy do własnego roweru wybrać. I tutaj większość osób pewnie powie, kurde, co za gościu, co on będzie tam pierdzielił. No szprychy wybieramy takie, jakie mamy obręcze koła, 28, 26. Nie. No, o co chodzi? Dlatego, że jeżeli macie koła typu V, wybieracie inną długość szprychy niż do koła typu U, czyli takie powiedzmy jak podobne do literki U, oraz inną, wiadomo, to tam długość tych szprych, jeżeli macie koła 26, 28 czy jakie tam inne kolwiek cale. Ale generalnie zasada jest taka, że szprych macie rodzajów od cholery i musicie je dobrać dosyć dokładnie do długości od piasty do zagłębienia w obręczy koła. Dlaczego to jest tak istotne? Jeżeli w tych zagłębieniach tutaj, z których mają wystawać łebki szprych, to jeżeli będą one za długie, to znaczy, że nie naciągniecie koła podczas jego centrowania mocniej, bo skończy Wam się gwint na szprysze. A ten gwint jest cholernie mocno ograniczony, jest krótki. Oczywiście gwint mogliby robić dużo dłuższy, aby można było praktycznie stosować jeden rodzaj szprych do różnych trochę obręczy tych kół, ale robią je tak, że po prostu rodzajów szprych jest chyba z 40 różnych, ta się różni o milimetr, ta o pół milimetra dłuższa, krótsza i tak dalej. I musicie to dosyć dobrze dobrać. W każdym razie tutaj z góry czopka, czyli tej nakrętki od szprychy, szprycha z górnej części nie powinna wystawać więcej po już nacentrowaniu koła niż 2 mm ku górze. Jeżeli wystaje dłużej, to znaczy, że Wam się, jeżeli koło pokrzywi i będziecie chcieli je centrować, gwint się skończy i koła nie wycentrujecie. I druga sprawa, szprycha powinna być na tyle długa, aby Wam wchodziła do samej górnej części nakrętki koła, natomiast nie kończyła się, tak jak tutaj, nie wiem czy widać, pokazuję, powiedzmy w połowie nakrętki. W połowie nakrętki jak się kończy gwint szprychy, czyli no może nie kończy tyle, tylko jeżeli ten gwint wchodzi do połowy nakrętki i reszta wystaje, to znaczy, że szprycha jest za krótka i ten połowa nakrętki także może nie utrzymać jej podczas powiedzmy zjazdu z krawężnika, czy z jakiejś tam jeżdżenie po dziurach i takich tam podobnych sytuacjach i może to po prostu wylecieć z tej nakrętki od szprychy. Szprycha powinna być na tyle długa, aby jej część wystawała albo do maks 2 mm nad łebek szprychy tutaj od strony tej dziury, albo żeby idealnie była dopasowana do długości tego łebka od szprych. Ewentualnie może być trochę w nim lekko zagłębiona, czyli tak, żeby jeszcze tą szprychę regulować śrubokrętem od góry, ale nie może być ani za krótka, ani za długa, bo tutaj nie macie wtedy praktycznie żadnej regulacji, a to jest bardzo istotne, jeżeli chcecie mieć zawsze proste koła bez żadnych skrzywień. Na temat szprych z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś dodać więcej do tego filmu, to zapraszam poniżej do komentarzy. Dzięki za obejrzenie filmu. Idę odpocząć. Cześć!